Tomaszewski bezwzględnie o rezygnacji Lewandowskiego. Padły słowa o wrzodzie. Robert Lewandowski, decyzją Michała Probierza, przestaje być kapitanem polskiej reprezentacji, a jego miejsce zajmuje Piotr Zieliński. Jak na decyzję o odsunięciu piłkarza od tej funkcji zareagował Jan Tomaszewski. Robert Lewandowski stracił opaskę kapitana. Robert Lewandowski funkcję kapitana reprezentacji Polski pełnił od 2014, lecz nieoczekiwanie Polski Związek Piłki Nożnej wydał w mediach społecznościowych krótki komunikat, z którego wynikało, że piłkarz, decyzją Michała Probierza, przestaje stać na czele drużyny. Jego miejsce zajął Piotr Zieliński. Decyzją selekcjonera Michała Probierza nowym kapitanem reprezentacji Polski został Piotr Zieliński. Selekcjoner osobiście poinformował o swojej decyzji Roberta Lewandowskiego, całą drużynę oraz sztab szkoleniowy, przekazano. Robert Lewandowski podjął zaskakującą decyzję. Reakcja Roberta Lewandowskiego była niemalże natychmiastowa. Krótko po komunikacie wydanym przez Polski Związek Piłki Nożnej, który pojawił się w niedzielę 8 czerwca w godzinach wieczornych, przekazał, co zamierza uczynić. Piłkarz zamieścił w mediach społecznościowych informację, z której wynika, że do czasu, gdy Michał Probierz będzie pełnił funkcję trenera, Robert Lewandowski nie zamierza grać w biało-czerwonych barwach. Biorąc pod uwagę okoliczności i utratę zaufania do selekcjonera reprezentacji Polski, postanowiłem do czasu, kiedy jest trenerem, zrezygnować z gry w reprezentacji Polski. Mam nadzieję, że będzie dane mi jeszcze zagrać dla najlepszych kibiców na świecie, napisał. Jak na decyzję Roberta Lewandowskiego zareagował Jan Tomaszewski. Wiele osób nie ukrywa swojego zaskoczenia spowodowanego najpierw decyzją Michała Probierza, a następnie reakcją Roberta Lewandowskiego. A co o zaistniałej sytuacji myśli Jan Tomaszewski? Utalentowany bramkarz podczas rozmowy z Super Expressem wyjawił, że selekcjoner zrobił to, co uważał za słuszne, biorąc pod uwagę słowa piłkarza, który wspominał, że jest zmęczony i co za tym idzie, nie zagra w najbliższych spotkaniach. Jest to prawidłowa reakcja selekcjonera reprezentacji. Lewandowski powiedział, że zmęczony jest i nie zagra w kadrze.
To chyba pierwszy przypadek w światowym futbolu. A poza tym wydaje mi się, że jego przyjazd do Katowic był wymuszony. Nawet go w szpalerze dla Grosickiego nie było. Jeszcze raz podkreślam, jeśli Robert chce grać w reprezentacji Polski, to nie może wybierać sobie spotkań, w których on będzie grał albo nie będzie grał, wyjaśnił. Jan Tomaszewski zaznaczył również, że nikt nie zmusza sportowców do grania w reprezentacji, jednocześnie zachwalając Roberta Lewandowskiego, podkreślając, że wiele wniósł do rodzimej drużyny. Nie ma przymusu gry w reprezentacji Polski. Robert bardzo dużo zrobił dla reprezentacji Polski i dla polskiej piłki. Jest najlepszym piłkarzem w historii polskiej piłki, jest jednym z najlepszych aktualnie piłkarzy świata. Ale jeszcze raz powtarzam, tu nie chodziło o Roberta zawodnika, ale o Roberta człowieka, kapitana i piłkarza, który czuje się z drużyną związany. Ta sytuacja jest nauczką, to jest przecięcie wrzodu, który w reprezentacji narastał, powiedział. Jan Tomaszewski zaznaczył również, że jest wyraźnie zaskoczony reakcją Roberta Lewandowskiego i w momencie, gdyby był w reprezentacji, sam by wnioskował o to, by ten przestał być kapitanem drużyny. Dlaczego? Ja byłem zdumiony i oburzony tym postępowaniem Lewandowskiego. Gdybym ja był w zespole, wnioskowałbym o to, żeby mu odebrać opaskę. Bo takie zachowanie skłóca się zespół. Zespół o niczym innym nie rozmawia, tylko właśnie o tym, że on sobie wybiera mecze. To jest psucie atmosfery w zespole. Moim zdaniem reakcja Michała Probierza jest prawidłowa i temat został skończony, wyjaśnił Jan Tomaszewski.